Elosa! Witam na moim kanale. Dzisiaj mm, tworzymy Austro-Węgrów w grze Age of, Hi- Age of History. E, to jest, to jest mój pierwszy film na e, kanale. Mo możecie mnie znać, bo mam swój stary kanał. Dalej istnieje. Mój kanał się nazywa Crazy Frog Toma. E, wszystko razem z małej się nazywa. Czyli Crazy Frog Toma. Ale to jest mój nowy kanał i tutaj będą filmy dla tych widzów, co oglądali na Crazy Frog Toma. Tam prawie dobiliśmy sto subów, ale dzisiaj robimy Austro-Węgry e, Austriami. Dlatego e, rozwiążemy tutaj armię. Kiedyś już ogólnie grałem e, w Age of History. A no i też piszcie w kom, nie? Też piszcie w komentarzach, żeby... Kurde. Też piszcie w komentarzach, żeby... E, ha. E, też piszcie w komentarzach, żeby tam e, zrobić po prostu jakieś tam propozycje dla mnie, e, jakie tam zrobić. E, to co, lecimy tutaj badania, badania możemy trochę zmienić, inwe- inwestycje. Nie chce mi się za bardzo polepszać z nikim relacji. Tak to bym polepszał, ale mi się nie chce, byśmy mogli zainwestować trochę. Tutaj jakaś, jakaś farma, jakaś biblioteka może. Damy tu może jakiś festiwal, żeby byli szczęśliwsi, bo to są grube bulwy, które nie są nam szczęśliwe, że mieszkają w germańskim państwie. Nie, germańskie państwo, wszystkie one w sumie są tak bogate. Wszystkie germańskie państwa w sumie są bogate, nie? Dobra, mamy trochę rozwiniętą naszą ekonomię już. Eee, jakie tutaj punkty? Zarządzanie. Jak już dałem to zarządzanie, to dajmy zarządzanie. Eee. Tak, prowincja, jakie tu jakaś ekonomia, ekonomia słabo. Myślę, że pierwszym celem eee, ten będzie Słowacja. O właśnie, e, wiem, że tu pokazuję Cesarstwo Austrii, ale po Cesarstwie Austrii będziemy musieli jeszcze podbić Bośnię, żeby stworzyć e, Austro-Węgry. No i pierwszym celem będzie chyba Słowacja. No, Słowacja to... U, jakie to tu jednostki mogę rekrutować, panie. Fajne jednostki. Ja bym miał trochę więcej kasy, to bym jeszcze więcej. Myślę, że z dziewięć tysięcy bym mógł zrekrutować. Dobra, nawalamy się. E, nie czekamy, nie czekamy. Kurde, on tu trochę miał tej armii. Mi jej trochę zbił na tym południu.
Dobra, ale już tu siła potężnego państwa austriackiego będzie e, lepsza niż głupia Słowacja. Nie wiem, Słowacji za bardzo nie lubię. Neutral mam. Nie możemy całej wziąć. No to wasal i później aneksja. Ale Bratysławę im zarąbiemy. <laughs> Bratysława będzie nasza. No i git. Już mogę sobie tu wystawić dwa dziewięćset. Eee, zniewagi. Tapujemy, tapujemy zniewagi. Najgorzej, jak się chce wysłać ultimatum, a masz na przykład plus dziewięćdziesiąt i musisz ciągle te zniewagi wysyłać. Żadnej aneksji. Elo, dwa tysiące jednostek się zgodzili. Tylko żeby mi jakaś Ukraina albo Polska mi nie wypowiedziały wojny. Wtedy będzie lipa. Dobra, ludzie, od razu mówię, nie jestem w, w wybitnym normalnie tem w Age of History, dlatego powiedzcie mi, o co chodzi z... Czekaj, ja tu coś miałam. Aha, teraz tego nie mam. A tu to było. E, co daje tak naprawdę pakt obronny, to ogłasza niepodległość. Ja nie wiem, co to jest. I... No i resztę w sumie wiem, ale co daje ten pakt obronny i ogłasza niepodległość? No napiszcie mi proszę w komentarzach, bo nie wiem. Co, tu jeszcze coś? Asymilowałem, to są takie grube bulwy. Weźmiemy sobie przychód. Aha. No to sobie porobimy jakieś tu warsztaty. Bo czemu by nie? Czemu by nie zrobić? Czemu by nie zrobić tutaj? To mam za mało technologia. Ta technologia mnie czasem wkurza. Jezus Maria, co tu się stało? O. Myk, ostatnie prowincje. Jeszcze raz muszę pominąć które. Myk, ostatnie prowincje. No i na każdej prowincji mamy warsztat pierwszego poziomu. Bardzo mi się to podoba. Ja bardzo mi się to podoba. Ogólnie e, będziemy mieli też e, e, raczej seria z Minecrafta będzie. E, na modach pewnie jakiś tam single player, po prostu Let's Play Minecraft będzie. O, no i nie mamy klasyki gatunku, widzę. Bo co to jest? Rosja! Rosja się nawala. Aha.
What the fuck? A, bo to pewnie były tereny jakby niemieckie. Się nawala z Niemcami. Ogólnie Rosja i Niemcy os- ostatnio jak ja gram, bo kiedyś w to grałem, gram w to już od dłuższego troszeczkę czasu, tak z pół roku, dwa miesiące w Age of History gram, to się nawala właśnie z Republiką Chińską Ludową, nie? Z Chinami i z Niemcami. Ostatnio się ciągle nawala. To jest to bardzo dziwne. Ja się lubię z Czechami. Ale nie wezmę z nimi sojuszu, bo ich muszę ich podbić. Na szczęście Niemca nie muszę podbić. Może byśmy wykorzystali sytuację Polski i byśmy ją tutaj zaatakowali. Wiem, że tak trochę nie po kolei idę, to jest trochę, taki trochę ryzyk fizyk, co ja teraz robię. No ale co? Ona jest w wojnie, szybko, szybko, bo ja ciągle tracę. Jest w wojnie. To co? Byśmy mogli, co ja tu potrzebuję? Kraków, tutaj jakiś Przemyśl, Rzeszów. Newsandec, Krosno, Przemyśl, Rzeszów, Kraków, dobra. Bratku, elo wojna. Ale chłop musi mieć obstraną dupę, nie? Ogólnie gdyby mnie teraz Austria zaatakowała, jakbym był Polską, nie? To ja nie wiem, co bym zrobił, nie wiem, ja bym się chyba zabił, nie? Ale Polak będzie pewnie walczył. Jak to Polak? Oho. No i co ja mówiłem o walczeniu? Ile on tu tego miał? Jezus. Potrzebuję tych prowincji. Ja wiem. Dobra, i weźmiemy sobie takie coś. Albo żeby nie mieć aż takiego du- dużego e, z tą Ukrainą. Wolę mieć mniejszy front z krajami. Sobie weźmiemy takie coś. Może jakiś wasal? Ile mi brakuje punktów? Ty, może byśmy polecieli z nim na wasala. Nie, ja mam trochę za mało armii, dobra. Ale Kraków sobie weźmiemy. I tak w sumie muszę go wziąć. No dobra, no, szybki wjazd na Polskę. Tereny polskie, które miałem mieć. O Jezus. Niemiec trochę wjeżdża. Weźmiemy sposób na pokonanie każdego kraju, myślę. O, no taki głupi. Czy nie głupi, bo to jest mądry ogólnie, no ale... Bo ja potrzebuję tylko kawałek tej Ukrainy, nie? No. Dawaj, przekonujemy... Co to jest?
Co to jest? Nie, Grecja, nie! Nie, Grecja! Nie rób tego! What the fuck, oni się tu rozlewają, co oni... No, teraz będą tańczyć, o. Teraz Rumunia leci na Grecję? Nie. E, przekonamy Rosję, dawaj na Ukrainę, nie? No super będzie. Tylko sobie zróbmy może jakieś farmy i warsztaty, żeby tu się... I jakieś wieże, żeby tu się dało w ogóle coś rekrutować. Jakieś farmy, zawsze więcej luda do rekrutowania. No właśnie. Ty, bo on coś tu tak wystawia. Ja się trochę boję, że on tutaj będzie chciał do mnie trochę wlecieć. Co wtedy będzie? Dupa. Dobra, siemano widzowie, już się tutaj widzimy.
Dupa będzie.
E, mamy tutaj wszystkie farmy na poziomie trzecim, warsztaty, uniwersytety, zbrojownie, obozy, twierdzy niestety nie mogę robić, bo nie mam takich tych po prostu punktów technologii. Mam poziom technologii zero kropka czterdzieści siedem. Zbieramy sobie sto tysięcy i lecimy na tą Ukrainę. Dobra. Nie, coś mało mogę rekrutować. Ale on się tutaj coś tak na mnie przygotowuje i to mi trochę mi śmierdzi. Dobra, ale w razie co to przekonujemy. Dobra, te cztery tysiące myślę, że zostawmy. Ja i tak kawałek tylko podbijam. To więc... Ale nie, bo ona toczy wojnę z tym. Ej, trochę dupa może być. Albo Białoruś byśmy... Byśmy później przekonali Białoruś. Weźmy pierwsi wypowiedzmy wojnę. Zazwyczaj na odwrót robię, ale pierwszej wypowiedzmy wojnę. Co ja potrzebuję? Te. Dobra. Tych tu. No ale dobra. No to je muszę mieć pod władzą na pewno. Te wszystkie tutaj, o. Te. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz, no to pierwszy weźmy, wypowiedzmy wojnę. Albo jeszcze raz zrekrutujmy lepiej. Bo Ukrainiec, jak ja gram często Polską. Bo ja jestem taki Polaczek, który gra tylko Polską. Nie, no nie tylko. Ja sobie dużo tworzyłem. Cesarstwa rzymskie tworzyłem. Podboi arabskich nie zrobiłem. Bo mi się nie chciało podboi arabskich. O, ty masz wojnę z tym, z Turkiem. Przyklikajmy sobie Turi i zobaczmy, jak to się rozwinie. Aha, już macie rozejm. Siema. <laughs> sześć tysięcy na kratkę? Dobry pomysł. Myk, myk, dwanaście tysiaków, chłop. Zero jednostek, żadnego odzewu. Chłop się w ogóle nie odezwie, nie? No bo po co? O, on pewnie pomyślał, dobra, jestem do, do dupy krajem, niech Austriak mnie weźmie pod swoją władzę, bo jest lepszy, nie?
Nie, nie martwcie się, nie jestem takim zwolennikiem Austrii. Po prostu jak często gram, to... Wiesz, nie wiem, czy byście się nie martwić, czy nie. Ale po prostu często jak gram, to po prostu nagle jestem... To nagle jest mój ulubiony kraj, nie? No ale tak jest. W sumie byśmy tą jedną turę byśmy dali i byśmy mogli pokój wziąć, bo on tu zaraz wyciągnie pewnie. Właśnie, trzy tysiaki! Kurde. Ile? E, ile? Ile? Tych jak nie potrzebuję. Weźcie się tu, wycof się. Wy-, wycofać się. Wycofać się. Nie, jaka rozlewa. Właśnie! Białoruś, wkraczaj. Ty, ja bym, bym, bym przypadkiem wybrał siebie iks de. Dawaj, Białoruś. Wkraczaj. Do ten, do bitwy, Ania. Kurde, za dużo, za dużo, za, za dużo. Trzy tysiaki, ile? Kraków. Ile ty... Dobra, git. Skrócili, skrócili się. Dobra, dawać, wchodzić. Mi się nie chce toczyć wojny z Białorusią, ludzie. Nie chce mi się z Białorusią nawalać. Jak oni, jak ona mi przejmie te tereny. Sorry, że tak mało mówię, jestem skupiony. No nie! No jaka rozlewka, no! Co syf. Ale syf nieziemski. Wchodzić. Oni chyba posłali trochę swoich jednostek tam na Białoruś. Wystójcie. Dobra? Dobra, szybko pokój. Nie, ja mam za mało gwiazdek mam. Ile? Wasal? Nie, za mało też. Sraka! Ale sraka, ale sraka, sraka. Dupa. Nie! Białoruś się przegrywa.
Z Japonią jeszcze toczy wojnę? Kurde! Rosja musi nam pomóc. <laughs> Rosja musi nam pomagać. Chciałem Mołdawię przekonać, ale pomyślałem, że ona mi może zabrać moje tereny, które potrzebuję. Bo mi się... Bo moim jedynym zadaniem teraz... Dawaj Kijów, on tam ma gospodarkę. Nie no, stary, no. Nie niszcz mi tej gospodarki. Ale on też ma chyba zniszczoną już gospodarę. Mi się wydaje. No, Kijów przejęty. Kurde, to są gwiazdki na tym Kijowie. Please. Chyba tego potrzebuję, nie? Jednego potrzebuję. Please. Jedno, je, jedną prowincję jakąś muszę. Nie! Jezus Maria. Dobra, chodźcie, chodźcie szybko. Chodźcie. Chodźcie tu. Jezus, i znowu rozwa... Tak to jeszcze nawalać ogólnie z Ukraińcem. Ukrainiec jest taki zrąbany. Ukrainiec, nie wiem, cyganie im pomagają. Te Węgry też mi się nie podobają. Co tu się dzieje? Ludzie, no. Nie masz psychy. Duśko, kua. Co jest? Dobra, mogę raczej. Mogę, dobra, na pewno mogę już. Dawaj jeszcze Lwów. Nie, żartuję. Jezus Maria, czemu ta wasalizacja jest jeszcze więcej teraz? Wali S. Halo. Ukraina się nie zgadza? Ty nie gadaj, że oni tu będą zaraz dziesięć tysięcy. Aha. Dobra, no Ukraina, no ale... I tak masz dupę. Chciałem ci powiedzieć. Jedynie, że tu zaraz wejdziesz. No to ja się będę rozlewał.
Nie wchodź mi na te tereny Ukraina. Bądź dobrym kolegą. O. No, jak ty się nie zgodzisz. Biorę takie coś od siebie. No, wreszcie jest. Myślałem, że wojna z tym Ukraińcem to będzie dobry pomysł. Lubię się z Węgrami, lubię się. A poprawmy relacje z tą... Dobra, Rumunia nie lubię. Nie lubi. Z nimi też poprawmy relacje. Ojej, z Turcją, z Turcją. Ze Słowenią. Dobra. Musimy pogarnąć w kraju, bo jest burdel. Burdel na kółkach. Hasiszko i byle co. Jak to mój tata mówi. I ten bia i ta Białoruś. Będą teraz tańczyli tu. Ja pierdolę. Ten dostaje w dupę od Japonii. Powtórka z W W W, W, z W W W dwa. Ty, ty nie gadaj, że mi przejmie jakąś tą Rumunię albo Serbię. Nie z Turkiem, ja się nie nawalam. Dobra, Słowenia. Albo nie. Nie pamiętam. Oni chyba nie mają dostępu do siebie. Byśmy mogli zrobić Węgra w Bambuko. Kurde, ja w tej... Tutaj mogę nawet dużo rekrutować. Na tych terenach austriackich mogę najwięcej, no bo tu wszędzie są jakieś warsztaty. dziesięć tysięcy na kratkę? Nie uda się. No dobra, no to mniejsza. A później leci Rumunia. Na stolicy oni mogą mieć dużo, no. Boję się trochę o ten wschód. Aha. Ale ja tam widziałem, że oni mieli. Oni tam mieli wojsko, ja to widziałem. No jednak nie. Jezus, cztery tysiące, mówiłem. Węgra dostaną. Jakieś, nie wiem. Może byśmy od razu polecimy tymi, tymi wojskami na Serbię? A czy mi się chce teraz na Serbię lecieć? Nie, nie chce mi się. Nie chce mi się na tą Serbię lecieć. No bez sensu, będę miał większe granice jeszcze z tym, z tym Rumuńcem. No to nie. Rezygnujemy. Już mogę dorekrutować. Stawiamy się na Rumuńca.
Bo Rumuniec, nie wiem, on mnie lubi chyba, ale walić. To już mnie nie będzie lubił. Kurde. I powinienem się zapisać. Mam mój film, ale on się, nie wiem czemu, do końca się nie nagrał i ucięło się, kiedy podbijałam Rumunię. Rumunia to był mój wasal. Później on podbił Słowenię i Chorwację, tak mu powiedziałem. Ale on sobie z Chorwacją nie radził, to ja w tym czasie podbiłem Czechy i Bośnię. No i stworzyliśmy te Austro-Węgry. Ja to spróbuję albo jakoś dokleić do tego filmu, albo po, po prostu, nie wiem, osobny film czy coś. I link jakiś tam dać do tego, z tego jakby samego filmu, nie? No ale widzowie, przepraszam, ale nie wiem czemu, ale nie nagrało mi się niestety. Niestety mi się nie nagrało. No więc no, no a teraz mi się, teraz po prostu tak robię, żeby nie usuwać tego filmiku i nie robić kompletnie jakiegoś innego. Tylko po prostu zrobić osobny filmik i to jakoś, nie wiem, wkleić do tamtego czy coś. No, nara.